Witajcie moi kochani, zapraszam Was na coweekendową prognozę pogody. W sobotę na przeważającym obszarze kraju duże zachmurzenie, a także opady deszczu, które na południu kraju mogą być bardzo intensywne. Na wschodzie i na południowo-wschodnich regionach kraju tam wystąpią również burze, przejaśnienia tylko na Pomorzu i na zachodnich krańcach. W nocy minimalnie od dwunastu do dziesięciu stopni na wschodzie, południu i centrum do dziewięciu do siedmiu stopni w zachodniej, północnej części kraju. W dzień najcieplej na zachodzie, północy i wschodzie, tam około osiemnastu do dwudziestu stopni, chłodniej od Mazowsza przez centrum po Śląsk, tam tylko trzynaście do dziewięciu stopni. Będzie wiał dość silny wiatr, a na południu będzie on nawet porywisty z północnych kierunków. W niedzielę zachmurzenie zmienne od małego do dużego, opady deszczu na zachodzie i na południu kraju, tam po południu wystąpią również burze. Rano na wschodzie kraju spodziewane są lokalne mgły, w nocy od trzynastu do jedenastu stopni na północy, dziesięć do ośmiu stopni w centrum i na południu kraju. Temperatura maksymalna w ciągu dnia w najcieplejszym momencie dnia od szesnastu do osiemnastu stopni na krańcach zachodnich, dziewiętnaście do dwudziestu stopni w centrum, do dwudziestu jeden do dwudziestu trzech stopni na wschodzie. Będzie wiał słaby i umiarkowany wiatr ze zmiennych kierunków. Wszystkim dziękuję za uwagę, życzę udanego weekendu. Do zobaczenia.